Nasz nowy i pierwszy zakup. Bieżnia. Uwaga! Kładziemy.
Ja się zapytam.
Jest. Jedziemy.
Ja też mogę.
Pewnie.
O.
Bieżnia odpakowana, folia ściągnięta. Bieżnia ma wymiary sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt osiem na sto osiem centymetrów wysokości. Dość mocno się składa i na tym nam zależało, żeby po prostu zajmowała mało miejsca. A dlaczego się pojawiła w naszym domu? No, odpowiedź jest prosta. Nadmierne kilogramy. To maksymalna waga użytkownika tej bieżni to sto trzydzieści kilogramów. Powinna wytrzymać. Rozłożona, podłączona do prądu. Pierwsze uruchomienie. Startujemy. Działa.